Drogie kosmetyki, które się u mnie kompletnie nie sprawdziły, a mają świetne opinie w sieci. To kultowe serum od Lancome. Miałam ten produkt kilka razy, bo często bywa w paczkach PR. Za każdym razem go otwierałam, po 2 dniach miałam wysyp, oddawałam go znajomym i wszyscy sobie go chwalą. To nie jest tak, że się uwzięłam, ale serum pod oczy od Lancome. Ja nawet go nie dałam rady przetestować. Za każdym razem, kiedy go aplikowałam, doprowadzało mnie do łzawienia, do swędzenia i do podrażnienia. I żeby wyrównać tę gorycz, mam na sobie nowy podkład Lancome. Ten tint, taki leciutki i jest świetny i gorąco go Wam polecam. Za to zabije mnie Ilona, bo go bardzo lubi. Zresztą to jest jedyny produkt marki, który mi się nie sprawdził i to jest nowy krem Glow Recipe. Pierwsze nie podobał mi się zapach, niby owocowy, ale jakiś taki sztuczny. To jest ten typ kremu, który wymusił na mnie zmianę rutyny. Musiałam czekać, aż wszystko wyschnie, choć lubię nakładać kolejne warstwy na wilgotną skórę. On nienawidzi tego, przynajmniej u mnie. Zaczyna się mazać, kompletnie się nie wchłania i trwa to strasznie długo i wtedy czuję ten zapach i mnie to bardzo, bardzo podrażnia. Jak już wsiąkł w skórę, to dosłownie po kilku minutach miałam wrażenie, że moja twarz jest ściągnięta i przesuszona i potrzebuje kolejnej dawki nawilżenia. Próbowałam go solo, próbowałam go z różnymi innymi kosmetykami, które stosuję na co dzień i zawsze to samo. Dałam mu dosłownie tydzień, zmęczył mnie i zużyłam na nogi i ręce, nie wiedząc, że Ilona lubi go tak bardzo, bo bym jej go oddała. Jestem ciekawa, czy któryś z nich znacie. Dajcie znać, jak się u Was sprawdza i w komentarzu proszę Was, zostawcie drogie, a dobre kosmetyki, żeby tą atmosferę tutaj trochę osłodzić.